Księga adresowa miasta Wilna tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć, Wileński Kalendarz Informacyjny to ciekawy przykład publikacji, która niegdyś mogła sobie leżeć niezauważona w poczekalni na dworcu lub u lekarza, a dziś stanowić może fascynujący i wartościowy historycznie przewodnik po widmowym mieście, które jest już dziś czymś zupełnie innym niż było w pierwszych dekadach dwudziestego wieku. Książka ta ukazuje Wilno z lotu ptaka, który nie tylko zna adresy, ale też ma informacje o wszystkich mieszkańcach miasta pełniących bardziej znaczące funkcje. Od prokuratora po dentystę, czy od rektora Uniwersytetu Batorego po introligatora. Zawiera też kalendarz miesięczny z poradami i informacjami o postach, wykazem imion świętych katolickich, a także tekścik Wilno, krótki zarys historyczny z uwzględnieniem topografii oraz statystyki miasta. Publikacja ukazała się nakładem i drukiem Zawadzkiego w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Zawiera wileńskie adresy między innymi adwokatów, akuszerek, aptek, banków, bibliotek, cechów, duchowieństwa wszystkich wyznań, instytucji szkolnych, felczerów i masażystek, firm i zakładów usługowych, izby skarbowej, klubów sportowych, komend policji, lekarzy weterynarii, notariuszy, ośrodków zdrowia, parafii, sądów, ubezpieczalni społecznych, urzędów państwowych, zakładów opiekuńczych i żłobków. Zawiera także liczne reklamy w tekście oraz spis jarmarków ziemi wileńskiej. Pozornie skromna książeczka, która może działać na wyobraźnię. Zapraszamy na stronę w w w kropka atticus kropka p l do działów książki i inne obiekty polskie do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, Kresowiana oraz dwudziestolecie międzywojenne.